Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak uszczelniam połączenia gwintowane w układzie ciepłej i zimnej wody użytkowej. Zanim przystąpię w ogóle do skręcania takich złączek i rur, no to muszę się dowiedzieć, jaki typ gwintu one posiadają. W gniazdach przeważnie jest gwint wewnętrzny walcowy, natomiast na elementach takich jak rurka może być gwint zewnętrzny stożkowy lub gwint zewnętrzny walcowy. I to są oczywiście takie złączki typowe, które możecie spotkać w domu. Jak rozpoznać te gwinty, czyli gwint stożkowy na początku gwintu będzie miał mniejszą średnicę niż na końcu gwintu. Natomiast gwint walcowy będzie miał taką samą średnicę na całej długości gwintu. Jeżeli mamy gwint zewnętrzny walcowy, a po drugiej stronie mamy gwint wewnętrzny, na przykład w nakrętce do jakiegoś węża, no to takie połączenie gwintowane musimy uszczelnić uszczelką. Jeżeli na przyłączu, na który nakręcimy nakrętkę, jest gwint stożkowy, no to nie zaleca się uszczelniać tego za pomocą uszczelki, ponieważ przeważnie ta krawędź gwintu stożkowego nie ma takiej płaskiej powierzchni, do której ta uszczelka ładnie będzie dolegać. Jeżeli mamy gwint wewnętrzny walcowy i gwint zewnętrzny walcowy, no to do uszczelnienia takiego złącza musimy użyć uszczelki. Jeżeli chcielibyśmy to uszczelnić na przykład na pakuły, czy taśmą, czy nicią teflonową, no to nie będzie to szczelne. Dlatego jeżeli nie było w zestawie uszczelki, no to trzeba jechać do sklepu z uszczelkami, dobrać odpowiednią uszczelkę, najlepiej jechać z tym zaworkiem i dobrze dobrać średnicę uszczelki. Najczęściej takie połączenie jest między kranem a wężem od zmywarki, pralki i innych urządzeń. Przy połączeniu, w którym trzeba użyć uszczelki, nie trzeba używać dużej siły do przykręcenia. Często udaje się dokręcić szczelnie ręką. Jeżeli nie macie siły w rękach, no to trzeba posłużyć się narzędziem, ale tutaj możemy właśnie uszkodzić nakrętkę, która przeważnie jest plastikowa. Jeśli macie przyłącze do pralki, zmywarki, no to warto pomyśleć nad uszczelką z sitkiem. I tutaj mała uwaga, jeżeli macie te gwinty właśnie walcowe po obu stronach, no to musicie sprawdzić, czy doczołowa powierzchnia jest płaska, na tyle szeroka, żeby było do czego tą uszczelkę docisnąć, bo jeżeli to będzie tylko gwint walcowy, bez e, takiej prostej płaszczyzny, do której dolegnie uszczelka, no to w takich przypadkach, jeśli jest to kran, no to najlepiej jechać i kupić dostosowany właśnie do przewodu, jaki chcecie podłączyć. Drugim typem połączenia gwintowego rurowego jest gwint wewnętrzny walcowy i gwint zewnętrzny stożkowy, czyli na rurce mamy gwint czy na kranie gwint stożkowy, a gniazdo, w które będziemy wkręcać, jest gwintem walcowym.
W takim przypadku, żeby to wszystko było szczelne, no to trzeba wykorzystać uszczelniacz, który znajdzie się między gwintem. Ja do uszczelnienia tego właśnie typu połączeń najczęściej używam pakuł razem z pastą do uszczelniania połączeń gwintowych rurowych. No i tutaj też musicie zwrócić uwagę, czy ta pasta jest do rur metalowych, czy innego typu. Ważne jest, żeby sprawdzić, czy ta pasta nadaje się do wody pitnej. Jeżeli skręcacie taką instalację wody pitnej, jeśli chodzi o tą metodę, no to jest ona tania. Jeśli chodzi o rurki od pół cala wzwyż, no to moim zdaniem to jest jedna z najlepszych i najtańszych metod. Do uszczelniania tego typu połączeń można też użyć taśmy teflonowej albo nici uszczelniającej na bazie teflonu. Ja mam taką zasadę, że jeżeli mam złączkę małą, dobrze wykonaną, która nie jest pogięta, no to używam do tego taśmy uszczelniającej teflonowej albo nici uszczelniającej. Jeżeli mam do czynienia właśnie z gwintami pół cala, trzy czwarte, calowy, półtorej cala, no to używam pakuł, ponieważ gdybym chciał to teflonem uszczelnić, no to bardzo takie połączenie by było drogie. Razy liczba uszczelnień i mamy dość duże wydatki. A jeżeli użyjemy pakuł i pasty, no to znacznie więcej trzeba nałożyć tego materiału na większe średnice rur, dlatego jest to bardziej ekonomiczne. Jeśli chodzi o dokręcenie rur na pakuły, no to musimy to zrobić z dość dużą siłą. Jeżeli dokręcamy połączenie gwintowe, w którym używamy nici albo taśmy teflonowej, no to musimy robić to już z wyczuciem, ponieważ jeśli wkręcamy kolanko i byśmy na przykład za głęboko je wkręcili, no to potem, gdy je wycofamy, no to może być już to połączenie nieszczelne. Natomiast jeśli chodzi o pakuły, no to możemy cofnąć takie kolanko. Tak bezpiecznie mówiąc, to jest dziewięćdziesiąt stopni, niektórzy mówią, że sto osiemdziesiąt. Jeśli chodzi o mnie, no to złączki proste, no to wkręcam do takiego dużego oporu, jeśli chodzi o pakuły. Jeśli chodzi o połączenia kolankowe, gdzie to kolano musimy ustawić pod odpowiednim kątem, no to po prostu przewiduję, czy dam jeszcze radę zrobić cały obrót. No nie zawsze się to uda, ale przeważnie się udaje. Jeśli się nie uda, no to wykręcam kolano, nawijam jeszcze raz pakuły i przykręcam jeszcze raz z wyczuciem, tak żeby dobrze ustawić to kolanko. Żeby uszczelnić właśnie połączenie gwintowe za pomocą pakuł, no to potrzebujemy pasty uszczelniającej, pakuły, odpowiednie złączki. Na samym początku oglądam ten gwint zewnętrzny, na przykład na rurce albo na jakiejś złączce.
Jeżeli on jest zbyt dobrze wykonany, nie ma żadnych zadziorów, no to trzeba pomyśleć, jak te zadziory zrobić. Można to zrobić piłką do metalu, śrubokrętem. Chodzi o to, że jak nawiniemy pakuły na ten gwint, to żeby one się nie przesuwały względem właśnie tego gwintu, tylko żeby ten gwint zaciągał te pakuły do środka. Chodzi o to, że jak będziecie wkręcać rurkę i będziecie widzieć, że pakuły stoją w miejscu, a rurka się wkręca, no to nie ma sensu dalej wkręcać, trzeba to wykręcić i jeszcze raz nałożyć pakuły, tak, że podczas wkręcania te pakuły powinny być wciągane do środka, tak żeby były w środku, wypełniały przestrzeń między gwintem zewnętrznym a wewnętrznym i ostatecznie, gdy już będziemy dokręcać tak na siłę, no to zostaną one ściśnięte i uszczelnią to połączenie. Tak jak tutaj widzicie, na porządnej miedzianej złączce mamy już odpowiednio przygotowany ten gwint, czyli jest on taki chropowaty, a na tej złączce metalowej musimy go po prostu zarysować. No i tutaj biorę brzeszczot i naokoło po prostu zarysowuję ten gwint. Jeżeli chodzi o ilość pakuł, jakie potrzebujemy nałożyć na dany gwint, no to to już musicie sami ocenić i wraz z doświadczeniem będziecie już coraz trafniej dobierać ilość tych pakuł. Ważne, żeby te pakuły były w jednym ciągu, czyli jak wyrwiemy sobie taki pakiecik pakuł, no to żeby one na całej długości nie były poprzerywane. Na gwincie tutaj zewnętrznym mamy pastę. Ja zaczynam nawijać te pakuły zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jeżeli jest to gwint prawy. Nawijając, przesuwam się jak gdyby na koniec tego gwintu. Doświadczeni hydraulicy mówią, na pierwszy zwój gwintu zewnętrznego nie powinno nakładać się pasty i pakuł. Chodzi o to, że te pierwsze części gwintu i tak nie zostaną dociśnięte i jest duże prawdopodobieństwo, że te pakuły i pasta może dalej przedostać się do układu rurowego. Pakuły trzeba przechowywać w suchym miejscu. Chodzi o to, żeby nie były one wilgotne, ponieważ one dopiero tej wilgoci mają nabrać po skręceniu. Czyli ewentualnie gdyby był jakiś przeciek, no to woda dostaje się do pakuł, one pęcznieją i jeszcze dodatkowo uszczelniają to złącze. Jeżeli będziecie mieli już mokre pakuły, no to może się okazać, że one już się nic nie rozprężą i trzeba będzie wykręcić złączkę i na nowo nałożyć środek uszczelniający. Mniej więcej tak to rozplanowuję, żeby trzy czwarte pakuł zużyć na jak gdyby pierwszą warstwę od początku do końca gwintu, mając jedną trzecią do zawinięcia tych pakuł jeszcze, zawijam dalej w tym samym kierunku, tylko zwój nakładam w stronę początku gwintu. Razem z tymi pakułami nawijam też tą końcówkę, którą trzymałem kciukiem na samym początku nawijania. Żeby to wszystko tak trzymało się i nie rozwijało, biorę troszkę pasty i zawijam te pakuły tak, żeby się trzymały właśnie przy gwincie. W instrukcji obsługi od pasty uszczelniającej jest napisane, żeby nanieść troszkę pasty na gwint zewnętrzny i troszkę pasty na gwint wewnętrzny. No i chodzi tak naprawdę o to, żeby te pakuły były całe zatopione w tej paście, ponieważ jeśli nie będą i będziecie mieli do czynienia na przykład z rurami sprężonego powietrza, no to te pakuły wyschną i mogą się rozszczelnić. Jeżeli oni one będą miały kontakt z wodą, no to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się rozszczelni, ale mogą też przegnić. A jeżeli będą całe jak gdyby umieszczone w tej paście do uszczelniania, no to ona nie pozwoli im, żeby wyschły, nie pozwoli im też, żeby przegniły. Oczywiście w zależności od pasty, którą zastosujecie. Jeśli chodzi o gaz ziemny, no to trzeba w ogóle unikać połączeń skręcanych w takiej instalacji. Dlatego jeżeli coś macie do zrobienia w instalacji gazu ziemnego, no to musicie wezwać instalatora, który ma odpowiednie uprawnienia. I teraz w zależności od tego, ile tych pakuł nałożyliście, no to tak głęboko będziecie mogli wkręcić ten gwint. Najważniejsze jest to, żeby przynajmniej cztery pięć zwojów gwintu było wkręcone. Jeżeli będzie mniej, no to możecie nie uszczelnić takiego połączenia, a jeżeli będziecie dokręcać i tego materiału uszczelniającego będzie za mało, no to wkręcicie tak głęboko, że dotknie metal do metalu i to też nie będzie szczelne. Dlatego najlepiej wykonać sobie kilka takich połączeń testowych z większą lub z mniejszą ilością materiału uszczelniającego. Napiszcie w komentarzu, czy nie daję za dużo tej pasty. I tutaj doświadczeni hydraulicy mówią, że jeżeli takie połączenie cieknie, no to jest kilka przyczyn. Najczęściej są to źle nawinięte pakuły. Drugim powodem, że to wszystko cieknie, no to jest uszkodzony po prostu gwint. Jest on tak zdeformowany, że nie będziecie w stanie uzyskać szczelności na połączeniu gwintowym. I trzeci powód to po prostu hydraulik nie pojadł sobie rano i użył za małej siły do dokręcenia takiego złącza. Oczywiście wszystko dokręcamy z umiarem. Widziałem, jak pękają trójniki, ponieważ rurka była za mocno wkręcona w trójnik. Teraz Wam pokażę, jak nakładam nić do uszczelniania gwintów. Nakładam tą nić, można powiedzieć, tak chaotycznie. Chodzi o to, żeby nie nałożyć ją wzdłuż zwoju gwintu, ponieważ wtedy mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że nić po prostu będzie się obracać względem tego gwintu, na który go nałożyliśmy. Dlatego ja tak jak gdyby krzyżuję tą nić ze zwojem gwintu, żeby jeszcze te poszarpane krawędzie gwintu uniemożliwiły właśnie przekręcenie się uszczelnienia względem gwintu zewnętrznego. Najważniejsze jest to, żeby to uszczelnienie jak najgłębiej wkręciło się w to złącze. No i tutaj muszę powiedzieć, nie ma czegoś takiego, że nawiń dziesięć zwojów i będzie dobrze, ponieważ musicie uwzględnić, jaka ta nić jest gruba, jaki luz macie między gwintem zewnętrznym a wewnętrznym, Dlatego często doświadczony hydraulik wkręca sobie złączkę bez uszczelnienia, sprawdza, jakie są luzy i wtedy mniej więcej jest w stanie ocenić, ile tego materiału nałożyć. I tutaj czym więcej takich połączeń wykonacie, tym będziecie bardziej i trafniej oceniać właśnie ilość nawijanej nici do uszczelnienia. Jeśli chodzi o kierunek nawijania, no to są takie same zasady jak z pakułami czy taśmą teflonową. Trzeba nawinąć to w ten sposób, że przy wkręcaniu ten gwint ma się jeszcze tak jak gdyby naciągać. Jeżeli nawinęlibyśmy tą nić w drugą stronę, no to ona przy wkręcaniu by się po prostu odwijała. Jeśli chodzi o siłę dokręcania, no to tutaj trzeba po prostu już mieć troszkę umiaru. Nie jest to tak jak z pakułami, że dokręca się je bardzo mocno. Jeżeli chodzi właśnie o ten materiał, no to ja go używam do takich złączy, do których mam dostęp. Chodzi o to, że nawet gdyby to przeciekło po jakimś tam czasie, no to jestem w stanie to wykręcić, na nowo nałożyć uszczelnienie i wkręcić. Żeby ta nić się właśnie nie zsuwała z gwintu, no to trzeba bardzo dobrze przygotować powierzchnię tego gwintu. Chodzi o to, żeby on miał właśnie zadziory. Pamiętajcie, żeby te zadziory były tylko na jak gdyby na zewnętrznym zarysie zewnętrznego gwintu i żeby nie były zbyt głębokie. Jeżeli mam coś na przykład skręcić, zatynkować i ułożyć na tym płytki, no to ja używam pakuł i pasty uszczelniającej. Napiszcie w komentarzu, jakiego wy uszczelnienia używacie do tego typu elementów, które właśnie są niedostępne, zamurowane, a muszą być szczelne przez lata. Teraz pokażę Wam, jak uszczelniam taśmą teflonową. Nawijam na gwint zgodnie z ruchem wskazówek zegara, oczywiście patrząc w ten sposób. Po nawinięciu kilku warstw, czym większy gwint, tym tych warstw trzeba więcej nakręcić. I tutaj też, w zależności od tego, jak grubą taśmę macie, jak szeroką, no to trzeba dobrać ilość tego materiału uszczelniającego doświadczalnie. Jeśli chodzi właśnie o tą nić teflonową czy taśmę teflonową, to lepiej stosować ją w takich instalacjach suchych, czyli gaz, powietrze sprężone na przykład. Taśmy lub nici teflonowej używam też, jak skręcam jakieś złączki plastikowe. Chodzi o to, że jeżeli będziemy używać pakuł i pakuły trzeba dość mocno dokręcić, czyli siła ta dokręcania uszkodzi nam plastikowe złączki. Dodatkowo jak pakuły nabiorą też wilgoci, no to spuchną, dodatkowo uszczelniając i uszkadzając złączki słabe plastikowe. Czasami zdarza się też tak, że musimy połączyć metalową złączkę z plastikową. No i tutaj gwint zewnętrzny powinien być na plastikowej złączce, a gwint wewnętrzny na złączce metalowej. Nici do uszczelniania mogą być wykonane z różnego typu materiałów, takiego jak teflon, poliamid lub nylon. Najbardziej odporny na temperaturę Z tych trzech wymienionych materiałów jest teflon. Można nim uszczelniać połączenia gwintowe do plus dwustu czterdziestu stopni Celsjusza. Czyli jeżeli rurą puszczamy parę i nie przekroczy ona dwustu czterdziestu stopni Celsjusza, no to możemy uszczelnić ją właśnie tą taśmą teflonową. Nici poliamidowe można stosować do temperatury stu trzydziestu stopni Celsjusza i ta taśma jest znacznie mocniejsza, jeśli chodzi o rozerwanie. W domu możecie też się spotkać z trzecim rodzajem połączeń rurowych. Jest to gwint walcowy zewnętrzny i gwint walcowy wewnętrzny. Przeważnie on jest użyty do armatury, którą musimy ustawić na odpowiednią głębokość. Jeżeli mielibyśmy stożek na gwincie zewnętrznym, no to wkręcilibyśmy zawsze do pewnego momentu i gdybyśmy na przykład chcieli ładnie dojechać kranem do krawędzi płytek, no to nie zrobimy tego za pomocą gwintu zewnętrznego stożkowego, ponieważ on nas zblokuje na przykład w połowie drogi. A jeżeli mamy gwint zewnętrzny walcowy, no to możemy sobie wkręcać tą armaturę na głębokość, którą potrzebujemy, żeby ten kran na przykład ładnie wyglądał na płytkach. Oczywiście tutaj zakres tego wkręcania ogranicza nam właśnie długość gwintu i to, że przynajmniej kilka zwojów pełnych musimy wkręcić tego gwintu w gniazdo. Przy tym rodzaju połączenia trzeba nałożyć odpowiednią ilość materiału, tak żeby go nie było za mało i żeby go nie było za dużo. Jeżeli założycie za mało materiału, no to połączenie będzie nieszczelne i będzie woda czy gaz przeciekać. Jeżeli nałożycie zbyt dużo materiału, to podczas wkręcania ten materiał będzie po prostu spychany z gwintu, a nie wciągany między gwint. I też nie uszczelni dobrze tego połączenia. Dlatego przy tego typu połączeniu trzeba mieć jak gdyby większe doświadczenie, ale po kilku razach każdy człowiek jest w stanie się nauczyć. Do tego typu połączeń ja używam pastę do uszczelnień z pakułami, nić albo taśmę teflonową, a ostatnio podczas skręcania złączek do pompy obiegowej Grundfosa użyłem pasty anaerobowej. No i użycie jest bardzo proste. Odtuściłem sobie powierzchnię tych gwintów, zarówno gwinty zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Przeczyściłem szmatką, poczekałem, aż ten środek, który odtłuszczał powierzchnię, odparuje. Nałożyłem tą pastę do uszczelniania gwintów rurowych, pomijając pierwszy zwój i dwa ostatnie. Jeśli chodzi o te dwa ostatnie zwoje, no to tam jak gdyby ta pasta rozprowadzi się podczas wkręcania i tak będzie najczęściej, że i tak trzeba będzie nadmiar tej pasty ściągnąć. No i tutaj ta pasta na zewnątrz, ona nie zastygnie, ponieważ będzie miała kontakt z tlenem, jedynie utwardzi się wewnątrz gwintu, ponieważ tam tlen zostanie odcięty.
I tutaj muszę powiedzieć, uważajcie w sklepie, ponieważ ja, gdy pytałem o właśnie klej do uszczelniania połączeń gwintowych, najczęściej sprzedawca dawał mi klej do zabezpieczenia gwintu przed obrotem. A to są dwie różne sprawy, dlatego dokładnie czytajcie na opakowaniu, do czego dany klej jest, ponieważ nie każdy klej nadaje się do wody pitnej. Muszę powiedzieć tak, że te połączenie za pomocą pasty jest bardzo estetyczne w porównaniu na przykład do połączenia za pomocą pakuł. Jeżeli pasta zastygnie, no to nie można jej skorygować. Dodatkowo trzeba poczekać dwadzieścia cztery godziny, żeby ona uzyskała znamionowe właśnie parametry uszczelniania. Jeśli chodzi o środki do uszczelniania właśnie gwintów, no to tutaj trzeba jasno powiedzieć, powstaje co roku coraz więcej nowego typu uszczelnień, no i trzeba zastosować się po prostu do wytycznych z instrukcji obsługi danego preparatu. Jeśli będziecie chcieli zagwintować sobie gwintownicą kawałek rurki, no to musicie pamiętać o tym, żeby rurka miała odpowiednią grubość ścianki, bo jeżeli weźmiecie zbyt cienką rurkę, no to gwintownica natnie wam tak gwint stożkowy, że na początku tego gwintu po prostu przetnie go i będą odpadać po prostu zwoje początkowe gwintu. Trzeba też pamiętać, żeby dobrze zerwać gwint. Chodzi o to, że jak będziemy gwintować rurkę i uznamy już, że mamy odpowiednią długość gwintu i będziemy chcieli przestać gwintować. Chodzi o to, że noże nacinały tą rurkę. Jeżeli byśmy wycofali gwintownik, no to w miejscu, gdzie ten gwint był jak gdyby zakończony, będzie uskok. I ten uskok jest bardzo ciężko uszczelnić. Dlatego trzeba zerwać gwint i w instrukcji do każdej gwintownicy będziecie mieli napisane, jak ten gwint zrywać. W przypadku gwintownicy, którą ja się tam dawno temu posługiwałem, no to trzeba zwolnić zaczepy i przekręcić jeszcze tak, jakbyśmy chcieli zagwintować, i wtedy te noże same wyjdą, robiąc takie łagodne przejście kończące gwint. I to też bardzo pomaga w uszczelnianiu gwintu. Takie przejście łagodne. Jeżeli macie do czynienia ze starymi złączkami, no to musicie je dobrze oczyścić, żeby żaden stary materiał izolacyjny nie został na gwincie. Najlepiej jest to zrobić szczotką drucianą, tak żeby dokładnie po prostu do zdrowego metalu oczyścić złączkę. Jeżeli pakuły mocno przylegają do gwintu, no to można też opalić taką złączkę czy rurkę i to znacznie ułatwi pozbycie się resztek tego materiału uszczelniającego za pomocą szczotki drucianej. Jeżeli złączka będzie zbyt skorodowana, no to trzeba kupić nową. Jeżeli macie też złączki takie już po przejściach, czyli ściśnięte, z uszkodzonym gwintem, to też nie ma sensu ich wkręcać, bo prędzej czy później i tak będziecie musieli je wymienić na nowe.
Czasami się zdarza, że trzeba połączyć instalację z rur zwykłych albo cynkowanych z rurami miedzianymi. Dlatego trzeba użyć takiej specjalnej złączki, która jest wykonana z brązu i wtedy te elementy ze sobą mniej korodują. Rury ocynkowane nie wolno wyginać, tylko trzeba użyć po prostu kolanek. Jeżeli ocynk wygniemy, no to na zewnętrznej stronie łuku ta warstwa zabezpieczająca przed korozją zostanie uszkodzona i rury zaczną rdzewieć. W tym filmie zobaczyliście tylko część zagadnień związanych z uszczelnieniem gwintów, dlatego jeśli macie jeszcze jakieś informacje, które warto byłoby dodać, no to proszę napiszcie je w komentarzu. W tym filmiku zobaczyliście, jak łączyć rury w systemie skręcania za pomocą kolanek, trójników i rur prostych. W innych moich filmach będziecie mogli zobaczyć, jak łączyć rury za pomocą lutowania, jeśli chodzi o instalację miedzianą, i jak łączyć rury w instalacji z rurką Alupex i kształtkami mosiężnymi. To tyle w tym filmiku, zapraszam na inne moje filmy i do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć!